W tej muzyce chciałem pozdrowić Szkołę Górniczą z Ostrowa Lubelskiego, Szkołę Górniczą z Łęcznej. Dla wszystkich rodzin, dla wszystkich uczni, dla wszystkich rodzin, dla waszych przyjaciół. Życzę wszystkiego dobrego, szczęścia, zdrowia od światowego youtubera z Polski. Od światowego youtubera z Nadrybia Wieś. Dziękuję także moim przyjaciołom młodszym. Pozdrawiam fany i fanów. Życzę wam bardzo i to bardzo dużo zdrowia. De- dedykuję dla was piękną, cudowną piosenkę. Z mojej fonoteki. Hit za hitem. Love you.
Ciągle śnią mi się wojaże, ciągle o nich tylko marzę. Czy na zachód, czy też nie, wszystko jedno, tylko zamyśl mnie. Kiedyś chciałem wrócić tam, zostać chociaż sam na sam. Jedyne w swym rodzaju jest, powiedz im, że jest the best. Na, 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 na Kopenhaga, chcę znowu jechać tam. Na, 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 na z Kopenhagi pocztówkę przyślę wam. Ucieknijmy razem stąd, znajdźmy nowy dziewiczy ląd. Jeśli chcesz tu przeżyć szok, spójrzmy na ten wielki tłok. Kiedyś chciałem wrócić tam, zostać chociaż sam na sam. Jedyne w swym rodzaju jest, powiedz im, że jest the best. Na, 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 na Kopenhaga, chcę znowu jechać tam. Na, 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 na z Kopenhagi pocztówkę przyślę wam.
To ode mnie dla was. Specjalna dedykacja.
Kiedyś chciałem wrócić tam, zostać chociaż sam Na sam, jedyne w swym rodzaju jest. Powiedz im, że jestem jest. Na, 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 na Kopenhaga, chcę znowu jechać tam. Na, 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 na z Kopenhagi pocztówkę przyślę wam.
Na, na,
Na, na, na, na Kopenhaga, chcę znowu jechać tam.
na, na.
Na, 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 na z Kopenhagi pocztówkę przyślę wam.
Super.